Hej, witam Was wszystkich, słuchajcie, w ten y, styczniowy dzień. Y, słuchajcie, dotychczas robiłem filmy na temat, na temat naszych silników Opla. Y, dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat, słuchajcie, y, no czegoś, co jest y, no, podstawowym takim elementem, jeżeli chodzi o pracę silnika, czyli sterownik silnika. Słuchajcie, w naszych Opelkach jest sterownik silnika umieszczony na kolektorze dolotowym, to pewnie wszyscy wiecie o tym. No i po jakimś takim większym przebiegu to generalnie ten, ten sterowniczek, on potrafi sobie zacząć tam się troszeczkę no kaszanić. I, no i to jest normalne, jak przejedziemy tam, chociaż to nie jest regułą, ale z reguły koło trzystu tysięcy to tam zaczynają się problemy z tym sterownikiem, bo tak jak ja mówiłem na innych, słuchajcie, filmach, on jest narażony na wibracje, tam dochodzi ciągle do, do zmian temperatur, gorąco, chłodno, gorąco, chłodno. No i tam obwody w tym sterowniczku, one tam po prostu potrafią się uszkodzić. No i wtedy macie problem z błędami, zaczynają się problemy na przykład z przepustnicą, z falowaniem obrotów, czy tam na przykład z, z innymi komunikatami, które tam często się pojawiają. Na przykład może wystąpić też, słuchajcie, błąd, błąd często czujnika wału korbowego, no różne tam historie się dzieją. Na przykład pedał przyspieszenia Wam nie reaguje odpowiednio na, na wasze komendy, czy jak przyciskacie pedał gazu, no to, to ten silnik on po prostu tam nie reaguje tak, jak powinien. No i to, to są takie symptomy już, że nasz sterownik silnika, słuchajcie, zaczyna sobie żyć własnym życiem. Także słuchajcie, no teraz ja zrobię serię taką odcinków, oczywiście no, będę przeplatał cały czas tymi, tymi konstrukcjami silników Opla. Dopóki ta no, wiosna nie przyjdzie, to, to pewnie już będą takie odcinki, odcinki już z fizycznego pracach przy, przy Opelku. Natomiast zimą, zimą no to będziemy tak sobie robić jeszcze dydaktycznie, czyli, czyli co jest co, jak to wygląda i tak, i tak, i tak dalej. Zresztą ja myślę, że to są na tyle ciekawe informacje, że można to sobie wszystko spokojnie sobie tam ogarnąć i, i poglądać. Także I ja za chwilę Wam pokażę, słuchajcie, sterownik silnika na schemacie oczywiście, bo musiałbym po prostu wykręcić sterownik ze swojego samochodu, żeby, żeby Wam to pokazać fizycznie. Na którymś odcinku to może zrobię, albo, albo swój, albo może gdzieś uda mi się jakiś tam zakupić w miarę taniej z, z internetu. No zobaczymy, jak to się uda, bo to nie chciałbym też tam gromadzić eksponatów u siebie, które potem będą leżeć i nic z tym się nie będzie działo. Także już przechodzę na, na aparat przedni, pokażę Wam na schemacie zarys osprzętu, jeżeli chodzi o nasz silnik tysiąc sześćset w Oplu. Ok, zobaczcie, jesteśmy z powrotem. Tu mamy schemat silnika Z szesnaście X E P. Zobaczcie, on jest obudowany tutaj dosyć sporą ilością komponentów. Więc tutaj mamy, tutaj mamy nasz cały, cały silniczek. To jest, tak jak wspomniałem, Z szesnaście X E P. Nasz główny, ten, ten cały sterownik mamy tutaj w tym miejscu, tak? I on, słuchajcie, zbiera bardzo różne informacje. On tutaj troszeczkę mi to pokazuje odwrotnie, tak jak to jest na... Nie, dobrze pokazuje. Także słuchajcie, część komponentów to są elementy pomiarowe, a część komponentów to są elementy wykonawcze. Te strzałki, które tutaj mam narysowane, to są tak zwane czujniki, które przekazują informacje do naszego sterownika silnika. I zaczniemy od tego, że słuchajcie, informacje są podawane. Jak uruchomimy silnik, no to mamy informację z naszego przepływomierza. O, tu mamy przepływomierz, widzicie? Informacja jest podawana, ile powietrza wpływa do naszego silnika, no i sterownik silnika dostaje informację, jak ma pracować. Przy rozruchu mamy też informację z czujnika wału korbowego, tak? Czyli czujnik wału korbowego podaje nam tutaj impulsy, sygnał do sterownika silnika, w jakim, jaką ma prędkość obrotową.
Dalej przy uruchomieniu mamy też informację z czujnika wałka rozrządu. To jest silnik, słuchajcie, Z szesnaście X E P, więc tutaj mamy tylko jeden czujnik wału rozrządu i on podaje informację też sobie tutaj do sterownika silnika. Mamy jeszcze informację potem, słuchajcie, z temperatury płynu chłodzącego, z czujniczka temperatury płynu chłodzącego i tutaj też jest podana informacja do naszego sterownika silnika, jak on ma tutaj przygotować naszą mieszankę. To, co jeszcze tutaj mamy, słuchajcie, te elementy, które podają informacje, to mamy jeszcze tutaj coś takiego jak czujnik spalania stukowego. To jest taki czujnik, który kontroluje nam, słuchajcie, stan spalania. W momencie, jak silnik zaczyna spalać mieszankę w sposób taki wybuchowy, czyli niekontrolowany, no to ten czujnik powoduje to, że nasz sterownik silnika zaczyna zmieniać kąt wyprzedzenia zapłonu i nie dochodzi do tych, tych niekontrolowanych wybuchów w naszym silniku. To jest spalanie stukowe, to jest ono bardzo niedobre dla naszego silnika, no bo może nam uszkodzić i tłoki, i zawory, i, i, i tak dalej. Jeszcze te elementy, które nam dają informacje do naszego sterownika, to jest oczywiście sondy lambda. Tutaj zobaczcie, jedną sondę lambda tutaj za silnikiem. O, widzicie, za silnikiem mamy pod, pod samochodem na rurze lub wylodowej. To jest sonda lambda, słuchajcie, za katalizatorem i ona kontroluje jego praktycznie stan jego pracy. I mamy, słuchajcie, sondę lambda przed katalizatorem, która nam, słuchajcie, przygotowuje mieszankę do, do spalania, czyli reguluje, ile mamy tlenu, ile, ile między paliwa. I te dwie sondy lambda, one są, słuchajcie, odpowiedzialne za emisję tutaj gazów spalinowych w naszym samochodzie. I teraz tak, w momencie jak dostaniemy te, te informacje z tych, z tych czujników, czy ja tutaj, no ja tutaj narysowałem jako P, czyli pomiar, czyli mam tak, no zobaczcie, wał korbowy, mam jeszcze tutaj, aha, jeszcze taki czujniczek, tu jest kontrola poziomu oleju, czyli mamy pomiar, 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 pomiar tutaj. Jeszcze takim elementem dwustronnym, dwie strony tutaj sobie informacja przechodzi. Mamy oczywiście przepływ, yy, przepustnicę.
I w, w tym elemencie, słuchajcie, to jest taki element, który można powiedzieć, informacja w dwie strony tutaj nam e, sobie biegnie. E, mamy informację do sterownika silnika o położeniu przepustnicy, tak? I mamy też, słuchajcie, informację ze sterownika, w jakim stopniu ma się otworzyć przepustnica. Bo w, generalnie w, tych, w tym silniku tutaj nie mamy, nie mamy na przepustnicy normalnego cięg, cięgła, tylko mamy siłowniki elektryczne, czyli w momencie jak pedałem gazu przyspieszymy sobie, no to za pomocą naszego sterownika silnika mamy podany sygnał na przepustnicę i ona elektrycznie się otwiera więcej lub mniej w zależności od tego, jaką informację dostanie sterownik z pedału przyspieszenia. Tutaj nie mamy akurat podanego tutaj tego elementu, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że tak to mniej więcej się odbywa. Także tych elementów dosyć tutaj jest sporo, jak widzicie, które powodują, że... Aha, jeszcze nie, do, nie dodałem, słuchajcie, o elementach wykonawczych. Także jak z tych elementów pomiarowych czujnik dostanie informację odpowiednią, to przechodzi do, słuchajcie, elementów wykonawczych i zaczyna nimi sterować. Za chwilę mówię, jakie to są elementy i jak to mniej więcej wygląda. Także słuchajcie, w momencie jak sterownik silnika dostanie odpowiednie sygnały z tych elementów pomiarowych, no to ma podstawy do tego, żeby, żeby sobie wysterować elementy wykonawcze, czyli słuchajcie, nasze wtryskiwacze, one są tutaj z tej strony, od strony kolektora dolotowego, one są zamontowane w kolektorze dolotowym, czy to tak zwane niesterowane bezpośrednie cylindr, tylko sterowanie pośrednie. Czyli mam jeden element wykonawczy w postaci wtryskiwaczy, drugi element wykonawczy, słuchajcie, mamy w postaci yy, listwy wtryskowej. Czyli tutaj mamy, słuchajcie, listwę wtryskową, a drugi element mamy, przepraszam, moduł zapłonowy. No, czyli element, który nam steruje naszymi świecami zapłonowymi. Czyli mamy tak, mamy podane paliwo, I mamy podane, słuchajcie, iskrę do zapłonu naszego paliwka. I trzecim elementem to jest jeszcze, słuchajcie, zawór E G R w tym silniku, który powoduje, to jest, to jest po prostu taki element, który jest włączony przez firmę Opel, żeby zachować emisję Euro cztery. On po prostu sobie zbiera część, część tutaj E G R zbiera sobie część spalin i z powrotem te spalinki, one sobie wracają, słuchajcie, do kolektora dolotowego. Także to tak w skrócie wygląda mniej więcej, jeżeli, jeżeli chodzi o osprzęt silnika Z szesnaście X E P. Słuchajcie, w następnym silniku Z szesnaście X R to mniej więcej budowa jest bardzo podobna, z tym, że nie mamy tego elementu, czyli zaworu E G R, i mamy troszeczkę inne, inny pomiar układu rozrządu. Tutaj na sterowaniu tutaj układu rozrządu mamy nie z przodu, ale z tyłu mamy dwa czujniki wałków rozrządu i od strony tutaj napędu rozrządu mamy dwa zawory zmiennych faz rozrządu. No i praktycznie to są, to są różnice, jeżeli chodzi między Z szesnaście X E P i Z szesnaście X R. I jeszcze jeden, jeden element, nie mamy, słuchajcie, modułu przepływomierza, tylko tutaj mamy na rurze czujnik temperatury powietrza dolotowego. Także troszeczkę jest inna konstrukcja tutaj opomiarowania tego silnika Z szesnaście X R. Czyli prawdopodobnie ten, ten oprogramowanie tego sterownika jest troszeczkę inne, jeżeli chodzi o ten wsad pomiarowy. Także jeżeli chodzi o sterowniki silnika, słuchajcie, silników Z szesnaście X E P i Z szesnaście X R, to te sterowniki, one, słuchajcie, się między sobą no, różniły, jeżeli chodzi o producentów i jeżeli chodzi o oprogramowanie, no z oczywistych względów. Troszeczkę inna konstrukcja układu rozrządu i inna konstrukcja, jeżeli chodzi o układ wylotowy tych silników. Także za chwilę jestem z powrotem i sobie tutaj podsumowujemy te nasze informacje, jeżeli chodzi o o cały nasz osprzęt, jeżeli chodzi o sterownik silnika. Także, tak jak widzicie, to informacji tutaj potrzebuje dosyć dużo ten sterownik, żeby zaczął działać we właściwym trybie. Także słuchajcie, tak to wygląda, jeżeli chodzi o nasz osprzęt i nasz sterownik silnika przy naszych silniczkach Z szesnaście X E P, X E P i, i Z szesnaście X R ma bardzo podobny e, cały układ, słuchajcie, e, tego osprzętu. Z tym, że jeżeli chodzi o, chodzi o sterownika silnika, no to generalnie te silniki X E P to są silniki, które też były stosowane w ostatnich latach produkcji Opla Astra G. One były wykonane troszeczkę na innym sterowniku. Tam były sterowniki firmy Delphi Delf, Delco i generalnie one, one, one były pod szyldem Multec, tak one się nazywały. Z tym, że jeszcze, słuchajcie, będę rozwijał w następnych odcinkach o tych sterownikach mniej więcej, czym one, czym one się charakteryzują i mniej więcej jak one pracują. Oczywiście dla zainteresowanych, bo to już taka wiedza jest dosyć specjalistyczna, może kogoś troszkę znudzić, taka <laughs> informacja bardzo szczegółowa, no ale myślę, że warto obejrzeć, żeby mniej więcej mieć wyobrażenie, jak to pracuje i, i potem być troszkę bardziej świadomym w razie jakiejś tam awarii czy, czy, czy problemu. E, także w tych silnikach tysiąc sześćset, czyli tej X E P, X R, były dwa sterowniki. Te, te do dwa tysiące siódmego roku to generalnie tam były montowane Delphi, Delco, Multec, a po dwa tysiące siódmym już przejęła produkcję firm, firma Siemens, czyli nie Delphi, Delco, tylko Siemens. I te sterowniki już się, słuchajcie, nazywały Simtech. I w instrukcjach obsługi to powiem Wam, że to, to tam, kurczę, jest taki bajzer, bo nie wiem, czy to Opel specjalnie podaje, czy, czy w książkach tam są bardzo różne informacje. Dużo jest bardzo błędnych informacji, źle, źle oznaczenia są podawane. No, chyba mi się wydaje, że to tak Opel trochę celowo robi takie rzeczy, żeby jednak ludzie tak nie, nie do końca wiedzieli, o, o co kaman z tymi, z tymi sterownikami. Także do dwa tysiące siódmego roku to mieliśmy, słuchajcie, sterowniki Multec. Po dwa tysiące siódmym są sterowniki typu Simtech, ale powiem Wam, że W nowych, w tych nowszych Astrach J-kach i Astrach K, tam chyba już też jest, chyba nie wiem, firma Opel wróciła znowu do, do firmy Delco. Nie wiem czemu takie kurcze chocki, klocki, ale no totalny bałagan jest w tych sterownikach. Jeżeli to e, coś tam wyklarować, to, to, to tyle z wersji sterownika, że, że naprawdę trudno się tym się połapać. Ale ja o tym opowiem w następnych odcinkach i, i słuchajcie, będę y, też robił odcinki na temat y, po kolei osprzętu, czyli przepływomierza, czujników i tak dalej. Pokazywał Wam, jak, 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 jak wyglądają sygnały, przebiegi, w jaki sposób to pracuje. Także myślę, że warto to sobie obejrzeć, żeby mieć mniej więcej cały, cały ogląd na temat pracy naszych silniczków w Oplach. Zresztą te informacje dotyczą się nie tylko Oplów, Opelków Astra H, ale też i, i Zafir, i, i, i Vectry, słuchajcie, i, i, i modelów typu Opel Insignia. Także to jest bardzo taka wiedza uniwersalna, która tam dla wielu użytkowników może być przydatna. Także jeżeli chodzi o sterownik, ogólnie o, o sterownik silnika, jego osprzęt, to w tym odcinku ja chyba będę miał wszystko do powiedzenia, bo nie będę Was zanudzał za długo, bo to nie ma sensu. W następnych odcinkach powiem Wam dokładniej i bardziej w szczegółach mniej więcej, jak te sterowniki wyglądają, co z nimi się dzieje, o błędach, o szczegółach i tak dalej. Takie, także jak Wam się podobało, to słuchajcie, dajcie łapkę do góry, zróbcie suba mojego kanału, udostępniajcie te moje materiały, jeżeli to jest możliwe. No i trzymajcie się, na razie, hej.